To jest Fender Starmaster. Na początku tego roku Fender, to jest japoński Fender, Fender w Japonii wypuścił taką serię gitar, która miała być tylko na Japonię. I autentycznie wypuścili ją i dwa dni później ją kupiłem, bo doszedłem do wniosku, że nie przepuszczę i potem jak ona do mnie przyleciała, tydzień później zaczęła się pojawiać w Europie, bo okazało się, że Japonia doszła do wniosku, że to jest tak fajny model, że zacząłem sprzedawać tak.
Że jednak trzeba...
Zapłaciłem za nią tak o trzydzieści procent więcej niż jakbym poczekał i kupiłbym ją w Europie, ale nie żałuję, bo po pierwsze jest prześliczna, po drugie nie widziałem innego Fendera, który by miał takie podcięcie.
Mhm.
Nie widziałem innego Fendera, który w ogóle miałby double color, nie?
No właśnie.
To samo na główce i główka, która jest ze Starcastera, no.
No, tak, tak. Mega to wygląda. No.
Let's face it. I tu jest na przykład taki tryb, że w każdej gitarze, którą mam, jakby ona ma do pewnego momentu będzie siedziała na jednych pick-upach i w pewnym momencie kiedyś wymienię te pick-upy. To jest jedyna gitara, w której nie wymienię pick-upów, dlatego że obydwa te pick-upy mają taki bardzo specyficzny growl w niskim środku, którego wiem, że jak zmienię te pick-upy, to, to go po prostu zgubię. I to jest gitara, która jest nastrojona też do D, tak jak wszystkie gitary, które posiadam. Będzie miała nowy mostek, będzie miała nowy strunociąg, tu będzie miała oczywiście też nowy switch, bo to haracz w łapka. To jest przefenomenalny instrument, fenomenalny pisze piosenki i pisze piosenki, które są inne niż wszystkie.